Cześć, witajcie w odcinku specjalnym, w odcinku, w którym będę przybliżał Wam państwa, z którymi będziemy grać podczas eliminacji Mistrzostw Świata najbliższych. Dzisiaj zaczniemy od Republiki Litewskiej. Litwa to jeden z krajów bałtyckich, członek Unii Europejskiej i NATO. Graniczy od zachodu z Rosją, od południowego zachodu z Polską, od wschodu z Białorusią, a od północy z Łotwą. Na Łotwie mówi się oczywiście po łotewsku, a waluta to jeden euro. Przejdźmy teraz może do, his- do historii piłki nożnej na Litwie, która jest naprawdę bardzo bogata. Reprezentacja Litwy w piłce nożnej nigdy nie awansowała do Mistrzostw Świata ani do Mistrzostw Europy. Przed drugą wojną światową reprezentacja była bardzo aktywna na arenie międzynarodowej. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego Litwini rozegrali aż sześćdziesiąt pięć meczów, z czego wygrali tylko dziesięć. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku kraj został zaatakowany przez Związek Radziecki. W drużynie narodowej Z S R R nie grało wielu piłkarzy pochodzenia litewskiego. W drugiej połowie lat osiemdziesiątych objawił się talent Armina Nerbaauskasa, gwiazdy Wilna i olimpijskiej reprezentacji Z S R R, z której w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku zdobył złoty medal na Igrzyskach Olimpijskich, jak również jego klubowy kolega Valdas Ivanauskas. Wraz z ogłoszeniem niepodległości na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku na piłkarską mapę Europy powróciła reprezentacja Litwy. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku bierze udział w eliminacjach do kolejnych turniejów o Mistrzostwo Świata i Europy, ale dotychczas nie udało się jej wywalczyć awansu. Największym sukcesem było zajęcie trzeciego miejsca w grupie kwalifikacyjnej do Mundialu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, który rozgrywany był we Francji. Na Litwie znacznie większą popularność cieszy się koszykówka. Reprezentacja Litwy dziewięciokrotnie zwyciężyła w rozgrywkach od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku w Pucharze Państw Bałtyckich. Od kilkunastu lat reprezentanci Litwy występują także w klubach Ligi Polskiej. Mikulonas Donatas Venecius i Tomas Żwirka zdobyli z Polonią Warszawa Mistrzostwo Polski, zaś w dwa tysiące siódmym roku po ten tytuł sięgnął Vidas Alunderis z Zagłębia Lublin. Obecnie selekcjonerem reprezentacji Litwy jest Valdas Urbonas.
A Liga, najwyższa w hierarchii klasa męskich ligowych rozgrywek piłkarskich na Litwie, będąca jednocześnie najwyższym szczeblem centralnym, pierwszy poziom ligowy, utworzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku i zarządzana przez Narodowe Stowarzyszenie Klubów Piłkarskich, a wcześniej przez Litewski Związek Piłki Nożnej. Zmagania w jej ramach toczą się cyklicznie co sezon i przeznaczone są dla ośmiu najlepszych krajowych klubów piłkarskich. Jej triumfator zostaje mistrzem Litwy, zaś najsłabsze drużyny są relegowane do pierwszej ligi. Mistrzostwa Litwy w piłce nożnej rozgrywane są od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku przed rozpadem Z S R R w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym, wcześniej od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku organizowane Mistrzostwa Litwy każdego roku z wyjątkiem sezonu tysiąc dziewięćset czterdziestego czterdziestego pierwszego z powodu okupacji radzieckiej. Po wkroczeniu wojsk niemieckich dwa sezony odbyły się podczas drugiej wojny światowej. W okresie od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku najsilniejsze kluby litewskie Żalgiris Wilno, Atlantas Kłajpeda i Ankaras Kowno uczestniczyły w krajowych mistrzostwach Z S R R. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku została zreaktywowana Litewski Związek Piłki Nożnej i odrodzone Mistrzostwa Litwy. Przed rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym mistrzostwa odbywały się w systemie jesień-wiosna, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego odbywają się zgodnie z systemem wiosna-jesień cztery rundy. W dwa tysiące trzynastym roku liga liczyła dziewięć drużyn, od dwa tysiące czternastego dziesięć, od dwa tysiące szesnastego osiem, a w dwa tysiące dwudziestym sześć drużyn. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym liczbę drużyn zwiększono do dziesięciu. Obecny format ligi zakładający podział rozgrywek na cztery koła obowiązuje od sezonu dwa tysiące. Rozgrywki składają się z trzydziestu sześciu kolejek spotkań rozgrywanych pomiędzy drużynami systemem kołowym. Każda para drużyny rozgrywa ze sobą cztery mecze, dwa w roli gospodarza, dwa jako goście. Od sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego w lidze występuje dziesięć zespołów, w przeszłości liczba ta wynosiła od sześciu do szesnastu. Drużyna zwycięska za wygrany mecz otrzymuje trzy punkty, jeden za remis oraz zero za porażkę. Zajęcie pierwszego miejsca po ostatniej kolejce spotkań oznacza zdobycie tytułu mistrza Litwy w piłce nożnej. Mistrz Litwy kwalifikuje się do eliminacji Ligi Mistrzów UEFA. Druga oraz trzecia drużyna zdobywa możliwość gry w Lidze Europy. Zwycięzca Pucharu Litwy startuje w eliminacjach do Ligi Konferencji Europy UEFA lub w przypadku, w których zdobywca krajowego pucharu zajmuje pierwsze miejsce w lidze, możliwość gry w eliminacjach do Ligi Europy otrzymuje również czwarta drużyna klasyfikacji końcowej. Zajęcie ostatniego miejsca wiąże się ze spadkiem drużyny do One League, przedostatnia drużyna w tabeli walczy w barażach play-off z drugą drużyną One League o utrzymanie w najwyższej lidze. W przypadku zdobycia tej samej liczby punktów klasyfikacja końcowa ustalana jest w oparciu o wyniki dwóch meczów pomiędzy drużynami. W następnej kolejności w przypadku remisu różnicą bramek w, kolej, w pojedynku bezpośrednim. Następnie ogólnym bilansem bramkowym osiągniętym w sezonie, większą liczbą bramek zdobytych oraz ostatecznym losowaniem.